Witam w kolejnym filmiku. Tematem dzisiejszej lekcji będzie monotoniczność funkcji. Z monotonicznością zetknęliśmy się już przy okazji funkcji liniowej. Teraz formalnie podamy definicję i nauczymy się odczytywać, w jakich przedziałach funkcja rośnie, a jakich maleje. I tyle na dzisiaj. Yy, czym jest funkcja rosnąca? Funkcja rosnąca jest wtedy, kiedy wraz ze wzrostem argumentów rosną także wartości funkcji. Więc rosną y, czyli x jeden jest mniejszy od x dwa, to f od x jeden jest mniejsze od f od x dwa. Funkcja jest funkcją malejącą, kiedy wraz ze wzrostem x'ów y maleją, czyli wraz ze wzrostem argumentów wartości funkcji się zmniejszają. Kiedy funkcja jest funkcją stałą? Funkcja stała jest wtedy, kiedy wartości funkcji zawsze są takie same, czyli argumenty rosną, ale mimo to wartości funkcji pozostają niezmienne. Możemy jeszcze zdefiniować funkcję nierosnącą. Funkcja jest funkcją nierosnącą wtedy, kiedy jest malejąca, ewentualnie stała na pewnych fragmentach. Czyli gdybym chciała zdefiniować funkcję nierosnącą, to tak, nierosnącą, czyli malejąca albo stała, to wartości funkcji albo są identyczne, stąd ten znak równa się, lub pomniejszają się. Jeśli funkcja jest funkcją niemalejącą, to wraz ze wzrostem argumentów funkcja jest niemalejąca, czyli rosnąca albo stała. Rosną x, to rosną y. Tutaj mam funkcję nie rosnącą, tu mam funkcję niemalejącą, tu trzeba uważać, można się łatwo pomylić, natomiast kluczowe mamy tutaj funkcja rosnąca, rosną x, to rosną y. Funkcja malejąca, rosną x, ale y maleją. Funkcja jest stała, argumenty rosną, a wartości funkcji cały czas są niezmienne. Więc przy okazji mogę zdefiniować jedną ważną rzecz. O funkcji mówimy, że jest monotoniczna, kiedy jest albo rosnąca, albo malejąca, albo stała, albo nierosnąca, albo niemalejąca. Yy, ktoś mógł powiedzieć, że wymieniłam teraz wszystkie funkcje i jaka jest różnica. Otóż, teraz przepraszam za te rysunki, ale będą bardzo <laughs> niestaranne, mają być szybkie. To jest funkcja monotoniczna. Rośnie To jest funkcja monotoniczna. Czasem rośnie, czasem maleje. To nie jest funkcja monotoniczna. Jest stała, maleje, rośnie. Czyli tutaj funkcja monotoniczna jest wtedy, kiedy utrzymuje się tendencja wzrostowa, ewentualnie tendencja malejąca. Może być stała, natomiast nie może być zmian rosnąca, malejąca. No to teraz, kochani, na przykładach konkretnych. Wyrysowałam tu wcześniej taki wykres funkcji f i zapiszę, w jakich przedziałach funkcja rośnie i w jakich funkcja maleje. No dobrze, uprzątnę sobie tablicę. I teraz kilka takich y, technicznych spraw. Wymieniamy przedziały, w których funkcja rośnie. Y, wymieniamy, wypisujemy, dla jakich argumentów funkcja rośnie, więc wypisujemy przedziały czytając po x-ach. Czyli odczytujemy, dla jakich argumentów funkcja jest rosnąca i dla jakich argumentów funkcja jest malejąca. Uwaga! Powiedzmy, zajmę się funkcją rosnącą. Symbolicznie ja zawsze zapisuję tak, że funkcja rośnie dwukropek. I teraz po dwukropku będę wypisywała przedziały, które będę oddzielała koniecznie przecinkami. Dlaczego przecinkami, a nie na przykład symbolem sumy? Symbol sumy oznaczałby, że w całym tym przedziale, który wymieniam jako sumę przedziałów, ale w całym tym przedziale jest cały czas tendencja rosnąca, czyli cały czas ona rośnie. Natomiast ona może rosnąć zupełnie z innych poziomów, ale nie ma cały czas tej tendencji rosnącej. No to teraz zobaczcie, funkcja rośnie. Gdzie ona rośnie? Tu maleje, tu jest stała, tu rośnie. Tu, ro-, patrzcie, nie pokazuję. Tutaj maleje, tu jest stała, tutaj rośnie. Widzicie? Czytam na, dla jakich xów. Więc rośnie od minus dwójki rośnie do zera. Zobaczcie, kółeczko zamalowane, więc od minus dwójki do zera. Przy zerze przechodzi w stałą. Uwaga, tam gdzie są y, punkty graniczne między stałą a funkcją rosnącą, malejącą, y, robimy domknięty przedział. Czy jeszcze gdzieś rośnie? Jeszcze rośnie na tym fragmencie. Mamy tu minus trójkę. I teraz zobaczcie, w szczegół jest ważny. Nie ma tu żadnego kółeczka, więc ten fragment się nie kończy. Przecinek, więc funkcja rośnie jeszcze od trójki do nieskończoności. Patrzę i szukam, gdzie funkcja maleje. Funkcja maleje Tutaj patrzę dla jakich xów. Od minus piątki do minus trójki. Ta zobaczcie, przy minus piątce jest kółeczko otwarte, więc tu muszę koniecznie napisać od minus pięć do minus trzy. Minus trzy jest punktem granicznym między rosnącą, między malejącą a stałą. Domykam, czy jest, jest jeszcze gdzieś malejąca. Malejąca jest tutaj. Patrzę odkąd dokąd, na, po x-ach, po argumentach od dwóch do trzech. Robię przecinek i jeszcze od dwóch do trzech. Funkcja jest stała. Stała jest na tym, przy, tutaj na tym przedziale, czyli od minus trzy do minus dwa. Przy minus trójce daję domknięte, przy minus dwójce koniecznie otwarte. Zobaczcie, jest kółeczko otwarte, puste. I czy jeszcze gdzieś jest stała? Stała jest tutaj na tym fragmencie, czytam po x-ach, czyli od zera do dwóch. Do dwóch. I cała filozofia. Najważniejsze, że podajemy, dla jakich argumentów funkcja rośnie, dla jakich argumentów funkcja maleje. Skupiamy się na tych kółeczkach, czyli zakończeniach yy, tych konkretnych fragmentów. Jeśli kółeczka nie ma, że tutaj, to znaczy, że ten wykres ucieka w nieskończoność. Punkty graniczne, co mam na myśli, czyli tutaj jest przejście ze stałej w malejącą, domykamy przy dwójce. Tu domknęłam i tu też domknęłam. Yy, teraz te przecinki. Czemu ja tak się doczepiłam tych przecinków? Teraz powinnam sobie może uporządkować jakąś inną tablicę. Hop, nie, tu nie mam. Mam jeszcze chwilę, żeby ten filmik nie był za długi. Takim idealnym przykładem, teraz będzie bardzo ten rysunek. To jest funkcja, o której więcej będziemy mówić w drugiej klasie. Je wykresem tej funkcji y równa się jeden przez x jest hiperbola. I teraz zobaczcie. Ona tak naprawdę, akurat ten fragment, który tu zaznaczyłam, maleje, maleje. Więc można byłoby powiedzieć, że ona cały czas maleje. A to tak do końca nie jest, bo maleje na fragmencie tym tutaj, a potem zupełnie, zupełnie z innego poziomu znowu zaczyna i znowu maleje. Czyli maleje od minus nieskończoności do zera, przecinek, maleje od zera do nieskończoności. Od minus nieskończoności do zera maleje, od zera do nieskończoności.
Ktoś mógł powiedzieć, że to jest żaden problem i co tam się czepiam i czemu nie mogłabym podać tak. Bo to by oznaczało, że na całym tym zbiorze cały czas jest tendencja, że maleje, cały czas maleje. Natomiast tu nie jest spełniony warunek funkcji malejącej. Mianowicie, tu jest jakiś x jeden. Hmm. Tu jest powiedzmy x dwa. I zobaczcie, x dwa jest większe od x jeden. W myśl definicji wartości funkcji powinny maleć. A tu nic bardziej mylnego. Tutaj jest wartość funkcji. Tutaj jest wartość funkcji. X urosły, że tak powiem, x się zwiększyły. Y też, więc nie spełniony warunek na funkcję malejącą. I teraz tak, kochani. Odczytujemy po x-ach. Zwracamy uwagę na końcówki przedziałów. Eee, wyślę Wam w wiadomości na Librusie kilka wykresów i będę chciała, żebyście odczytali monotoniczność. I tyle z tej dzisiejszej lekcji. Dziękuję.